No. Wiesz co, Duchess? No co? Jakoś zawsze chciałam wyjść o tam dalej. No ja też. Ale wiesz, że tam jest zabronione. No i przecież Ola nam pozwoli. No w sumie nic się nie stanie. No, to nigdy nie jedą samochody. No, to jest fakt. No to chodźmy. Dobra. A, ja spadam! Wreszcie za tym durnym płotem. No. Operacja przejście przez płot zakończona. Wyruszamy w dziką podróż. Jej, ale fajnie. No. Fable, nie zabijaj mi się tu. No dobra, ja tylko się bawię. No Boże, Fable, co ty taka glebiasta dzisiaj? Nie wiem, ta kostka mnie wnerwia. W sumie mnie też. Pół godziny zwiedz- po, po zwiedzaniu. Fable, wiesz co, ja już chcę iść na, na taras. Ja też. Mhm. Wiesz co, lepiej by już było chyba iść do domu albo na podwórko Oli. No. Okej, to chodźmy. O nie, znowu spadam! Ja wchodzę normalnie. E, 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 e. Jak ona to robi? Ja się znowu glebę. No dobra. Raz się żyje. Wreszcie. No to co, Fable, idziemy do domu? No pewnie, że tak. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu i do następnego razu. Pa!